Leczę się tylko ziołami. Mam sześćdziesiąt sześć lat. sześćdziesiąt sześć lat, bez żadnej operacji plastycznej. Jeszcze jako tako sprawny jestem. Wydaje mi się, no nie będę biegł pięciu kilometrów na raz, bo padnę, to chyba normalne, tak? Ale ten kilometr sobie przebiegnę.
No po co?
Bez problemu, zdrowotnie, ale nie korzystam właśnie z chemii. Korzystam tylko z natury i tutaj do kobiet powiem. Proszę pani, dieta jest podstawą człowieka życia, wyglądu jak i zdrowia. Ja raz w tygodniu jem dwadzieścia pięć deko wołowiny. Tylko. A tak warzywa, grzyby. Proszę Państwa.
A jak mówimy
Co?
Orzechy.
Orzechy, ale, ale morelek należy zjeść pestkę z moreli, a na wiosnę rośnie ty, mlecz.
No, a ja lubiłem piwo, bo nie wiem czemu. Bo tam sód jest i chmiel.
Ja to też trę, robię napar i wypijam. Sprawy onkologiczne. Proszę Państwa, e, przede wszystkim o co chodzi?
Szałwia też jest dobra do picia.
O to chodzi, żebyśmy my, naród słowiański, my mamy specyficzne geny, proszę Państwa, niepowtarzalne na świecie. Jesteśmy naprawdę narodem wiecznym. Ja robiłem badania, bo robię badania, dbam o siebie. E, okazało się, że według badań, wszystkich tych analiz, że mam między czterdzieści dwa a czterdzieści pięć lat. Prawda? A ja mam sześćdziesiąt sześć. No to jak to jest?
tutaj, mówi pan,
Aż tak źle chyba nie wyglądam jeszcze, co? <laughs>
mówi pan tutaj o naturze, o naturalnych rzeczach. Kolejne pytanie. Co z marihuaną, jak, prze, jak przejęta zostanie e, wolno?
Marihuana jak najbardziej legalna w lekach.
A szałwia?
No, proszę?
A szałwia też, tak?
Też, oczywiście. Przecież szałwia była to jest, jest, można ją...
A dla każdego człowieka, czy, czy tak jak jest na przykład w Holandii, w Anglii, czy będzie można sobie uprawiać y, krzaki marihuany w domu, na własne potrzeby?
Będzie można sobie na własne potrzeby uprawiać w Polsce.
Bo ja nie chcę pre, na przykład lekarstw.
Proszę Państwa, w Holandii można.
No legalnie stosują dla.
Panie prezydencie, pani zagranicy chciała zająć głos, jeśli można prosić.
A możemy panią bliżej poprosić? Dziękuję. Jakby się pani mogła odsunąć.
Mój anioł stróż powiedział mi: wspieraj Jana Zbigniewa Potockiego. Dlatego spakowałam i inną drogą się tu dostałam. Płynęłam i prze, ponad tysiąc pięćset kilometrów zrobiłam, żeby tu stanąć przed panem i oświadczyć, że ma pan niebo.
Z punktu widzenia propagandowe rzeźby śmieje, nie? Że są ludzie, że są ludzie. A wiesz, o co mi chodzi, nie? Wiesz, że ludzie światy, no? Pokaż.